Zapowiada się bardzo, ale to bardzo intensywny weekend. Nie dość, że jest gorąco na zewnątrz, to jeszcze musimy robić Ami małe inhalacje ze względu na jej kaszelek i zabiera nam to totalnie cały poranek. Dzisiaj wstaliśmy o 6, jest godzina 8, jeszcze nie zjadłem śniadania, gdzie zwykle już jestem gotowy do wyjścia i wychodzimy z Ami do żłobka, więc... Hello! Witajcie w nowym vlogu, numer 52. Wow, jaka ładna pogoda, zobaczcie to. W takim dniu coś jest tu niedoświetlone. O, w takim dniu jak ten wypadałoby wsiąść na rower albo na deskę. Też już nie mam na to czasu. Zawsze coś. Wiecie, co mnie irytuje w tym aparacie? Wszystko jest super. Naprawdę. Ale widzicie to? To jakiś czas temu zaczęło mi doskwierać mega mocno. Po prostu przy włączeniu aparatu nie otwiera się do końca ta zaślepka, która osłania obiektyw. I potem mi zaczernia cały obraz. To jest po prostu tak irytujące. Nie wiem, Canon, zrób coś z tym, proszę, nie? Widzicie to? Widzicie? Widzicie, co się dzieje? Na rogach? Masakra. Muszę zawsze palcem pyk. Przy czym za każdym razem ubrudzę przez to obiektyw.
Wow. Jakiś czas temu zacząłem nagrywać Snapchaty rano. Jak tylko wsiadam do samochodu, zaczynam nagrywać do was różne filmy. I na Snapchacie robi się coś w rodzaju daily vloga. I wiecie, że mi się to bardzo podoba. Próbowałem wrzucić to na YouTube'a, ale jakoś nie synchronizuje mi się dźwięk po eksporcie całej My Story do telefonu i nie mogę tego zrobić, ale jeżeli chcecie śledzić mojego Snapchata, to bardzo was zachęcam, bo macie tam naprawdę taką namiastkę daily vlogów, więc jeżeli chcecie, to oto jest mój Snapchat. Zapraszam was serdecznie. A więc tak. Teraz jadę Ami odwieźć do żłobka. Mam nadzieję, że stan jej zdrowia będzie się tylko i wyłącznie polepszał i weekend będziemy mieli dla siebie. Planuję złożyć rowery i wyruszyć z Ami na małą przejażdżkę rowerową, bo mamy fotelik. Ostatnio dziadek przywiózł dodatkowe uchwyty do roweru, żebym mógł zamocować fotelik w moim rowerze, bo pasuje tylko do Natalii. I zobaczymy, może się uda w tym tygodniu zrobić jakiś trip rowerowy. Więc jedziemy do żłobka. Idziemy się bawić. Ba, ba, ba. Zostaw skarpetkę. Trudno w to uwierzyć, ale nie wiem, co się stało, bo nagrałem tylko kilka materiałów, a cholera, za przeproszeniem, brzydko mówiąc, aparat mi pokazuje, że już mam 0 minut. Dziwna sprawa, no nic, muszę przeładować kartę w pracy i tyle. To nie będzie drogi do pracy. I mam kartę, odzyskałem ją, wracam właśnie do domu i oglądam Gonciarza. Nie żebym się wzorował, ale wiesz, muszę wiedzieć, co się dzieje na rynku pracy. O, tak się złożyło, o, znowu ten obiektyw, tak się złożyło, że akurat Amelka z Natalią też wracają do domu i je minąłem, więc idę im naprzeciw. Dzień dobry! Halo! Przed chwilą dla was nagrałem daily snapy i teraz zaczynamy ogarniać to mieszkanie, robić sobie śniadanie. Amela poszła się myć, pójdzie zaraz spać i tak w kółko. Dzień się zaczyna. Super sobota.
Nie, Jezus, Amela, nie liż tego okna, przecież to jest brudne.
Ale pada, co Ami?
Idziemy.
Zamykamy? Mogę?
No?
Nie,
Mimo szczerych chęci chcieliśmy wyjść na dwór na spacer, ale zerwała się właśnie chmura mega, chyba będzie mega burza w Poznaniu. I jesteśmy ugrzęźnięci.
Amelka.
Patrzcie to. Tam jest ładnie. O. A tam już to wygląda troszkę gorzej. Ciągle pada, więc korzystając z okazji idę do piwnicy sprawdzić, jak tam wygląda sytuacja, czy nas nie zalało. Wezmę was ze sobą. Niedobrze, mamy zalanie. Z początku wydawało mi się, że będzie totalnie zalana ta piwnica, ale no kurde, podłoga jest sucha, więc jest okej. Dobra, tyle, idziemy. Zapytać, czy może bym jakiś Q&A zrobił, w końcu dawno nie było, co wy na to? Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, możecie je zadawać w komentarzach pod filmikiem. Z chęcią nagram film, na którym odpowiem na każde jedno pytanie. W końcu. Tak? Jak się czujesz w samolocie? Co to za minka? W kąciku jesteś, Ami? Ami już idzie spać, Natalia została z Amelką właśnie w domu, ja idę jeszcze do sklepu na chwilę. Jest jedna rzecz, która mnie tak strasznie irytuje, to że nie mogę czytać książek. Tak bardzo bym chciał przeczytać jakąś książkę, po prostu nie znajduję na to czasu. W ogóle nie mam czasu też, żeby szukać jakichś nowych książek. Najchętniej bym chciał, żeby ktoś mi wybrał książkę, spakował, wysłał, a ja bym sobie przeczytał. To było najlepsze, ale takie rzeczy się nie dzieją. Oh, dobra. To jest w ogóle głupie, bo robię vlog i praktycznie to jest zlepka z 3 dni. No ale co tam, nie? Można i tak. Dobra, idę do sklepu. Sprawdźcie Wiktorii vlogi z Włoch, bo są genialne. Zresztą zlinkuję na dole. Na razie. Kurde, jeszcze nie mam karty pamięci, gdzieś ją zgubiłem. I nie wiem gdzie, muszę sprawdzić, czy nie ma czasem w aucie.
Jest! To jest karta pamięci, która mi zrobiła psikusa w piątek i przestała nagrywać, ale tutaj są materiały z tego piątku, czyli z początku vlogu. Tak więc te materiały już widzieliście, bo są częścią tego vloga.